Chciałam was jeszcze spytać, ponieważ mm, bardzo duży hejt, można powiedzieć, powstał na program y, po odpadnięciu z programu Tamary. Ponoć ludzie twierdzą, bardzo dużo komentarzy się takich pojawiło, że to ona powinna być w finale zamiast Gimpera. Co o tym sądzicie?
Znaczy ja się nie dziwię, że taki hejt powstał, dlatego że no Tamara była jedną z najlepiej tańczących, taka jest prawda. Asia i Tamara, uważam, tańczyły po prostu no, no najlepiej. Natomiast ja myślę, że tutaj też dużo czynników się na to, na to, na to złożyło. Między innymi czynnik taki najważniejszy to jest armia Gimpera i, i myślę, że to jest taki największy, największy czynnik, no bo jednak stawili się za nim, za nim ludzie. Gimper wykorzystał to na maksa po prostu, obiecując dzieciom lizaki za swoje głosy, <laughs> więc generalnie super, że to wykorzystywał.
Umiejętnie.
Ja też ja bym to też wykorzystywał.
Nie, my nie pomyśleliśmy o tym, my nie mieliśmy w ogóle strategii.
E...
My po prostu się cieszyliśmy sobą i tym, że y, y, światła świecą i gra nam muzyka. My nie mieliśmy, kochani, żadnej strategii.
No ja rzadko mówiłem, prosiłem, nie wiem, prosiłem o głosy, dlatego że po prostu e, też nie było na to czasu i nie, nie myślałem o tym. Dlatego Tomek naprawdę połączył fajnie te, te, te dwie rzeczy, pracował bardzo ciężko poza tym i naprawdę jemu się to, uważam, też należało.
Już nie ma co dyskutować, po prostu był półfinał jaki był, finał był w takim składzie, mamy wygraną parę i trzeba się z nią cieszyć i e, radować dzisiejszym dniem i iść na dobre afterparty.
Nie. Dokładnie. Dokładnie. Dokładnie.